Dziewczyny, niestety czas antenowy mi się skończył, więc króciutko tylko dopowiem. Um, więc kurs o pięknie pokazał mi, e, pokazał mi to, e, że te właśnie nasze trzy tak naprawdę sfery, czyli psychika, ciało, duch są ze sobą powiązane. Jak jedna sfera będzie, że tak powiem w cudzysłowie, kuleć, to inne też. Dlatego to było dla mnie absolutną nowością. Kurs o ciszy. Ja się bardzo interesuję duchowością ignacjańską, więc, więc tutaj też się troszkę też skusiłam, dlatego że wiedziałam, że będą medytacje z pogłębiarki. I tak samo, no to myślę, że to one tak naprawdę mnie najbardziej uderzyły w tym kursie. Natomiast właśnie to, żeby, żeby nawet właśnie w ciągu dnia chociaż te pięć minut, dziesięć minut, żeby się wyciszyć, to, to myślę, że, że to naprawdę to też jest duża nowość i, i duże odkrycie właśnie po tym kursie. Dlatego, drogie dziewczyny, które się jeszcze zastanawiacie, myślę, że naprawdę warto, warto rozpocząć przygodę z urzekającą. Ja oprócz kursów naprawdę mogę śmiało polecić ten projekt i, i cieszę się i naprawdę dzięki Bogu, że, że na niego trafiłam. Jest dużą wsparciem, dużą podporą. A najbardziej lubię kawę online, także pozdrawiam Ewelinę i no i całą ekipę urzekającą. No to chyba tyle. Mam nadzieję, że chociaż kogoś zachęcę. Nie mam wprawy <laughs> w nagrywaniu filmów, także tutaj debiutuję, wybaczcie. No i co, z Panem Bogiem. Pa!